Dobry wieczór Wam wszystkim. Dziękujemy za przybycie na nasz program. Po dziesięciu latach znowu razem. Mury w Muzeum Raju. Program złożony z piosenek napisanych przez nas w ciągu lat siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden. Wybraliśmy z programów Mury, Raj i Muzeum te z piosenek, które uznajemy, uznaliśmy za nadal aktualne lub te, które zyskały swoją nową aktualność. Wreszcie te, które po prostu lubimy. Mury w Muzeum Raju.
Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści. Strzeż mnie, Boże.
Wszak Tyś jest niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj.
Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. Co postanowisz, niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. A,